Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
I Stanisław Zapotoczny, dzień dobry.
Chcielibyśmy z Państwem porozmawiać, nawiązując do jednego z wcześniejszych naszych materiałów związanych z imigracją. W tamtym materiale poruszaliśmy temat związany z imigracją od strony naszego wschodniego sąsiada, czyli ze strony Ukrainy. Tym razem chcielibyśmy ten wątek troszeczkę rozszerzyć, a szczególnie ze względu chociażby na to, że obecnie jesteśmy świadkami medialnych takich informacji, które dotyczą afery związanej z wydawaniem wiz dla obcokrajowców, czyli po prostu afery, gdzie no najprawdopodobniej korupcyjnej, gdzie, gdzie były wizy wydawane za pieniądze.
Afery, którą chyba trzeba by dodać, bo to są podobno już y, też świeże informacje, y, przybrała typowe cechy afery właściwej dla Republiki Okrągłostołowej, albowiem jakiś samobójca seryjny miał dopaść jednego z głównych aktorów tej afery, a zatem no, mamy, że tak powiem, ciągle powtarzającą się historię, że w piątek po południu samobójca seryjny i tak dalej, i tak dalej.
I tak zanim, drodzy Państwo, zanim przedstawię jakieś dane związane właśnie z tą imigracją, chciałbym zwrócić uwagę na pewną sprawę. Jesteśmy w okresie przedwyborczym. Jak, drodzy Państwo wiecie, władze warszawskie szykują dla nas referendum, gdzie będzie między innymi będą pytania związane właśnie z nielegalną imigracją. Często władze powołują się na sytuację, jaka panuje w zachodniej Europie, czy to we Francji, czy w Niemczech, czy w innych krajach, gdzie właśnie ta, to otwarcie granic wcześniej przez te państwa skutkowały tak zwanym multikulti, czyli sprowadzaniem, sprowadzeniem olbrzymiej ilości ludzi obcokulturowych, którzy w swojej skali, jeżeli już się znaleźli na tym terenie, nie byli w stanie już się w żaden sposób integrować, co jest rzeczą oczywistą, bo to jest, można zaobserwować, że jeżeli jest małe grono ludzi, które gdzieś przyjeżdża, Nie ma własnego otoczenia, który, jakby to powiedzieć, nie jest związane z własną kulturą na danym terenie, jest wręcz zmuszone w jakiś sposób się asymilować. Jeżeli już są to olbrzymie ilości, ja tak podam chociażby przykład Wielkiej Brytanii, gdzie miałem okazję mieszkać też ponad dziesięć lat. I też tak statystycznie, jeśli na to się zwróci uwagę, to jeszcze w latach osiemdziesiątych populacja ludzi pochodzących z krajów islamskich to było chyba raptem coś do stu tysięcy osób w skali całego kraju, gdzie jak wiemy populacja Wielkiej Brytanii to jest około osiemdziesięciu milionów ludzi. A na tą chwilę wiele brytyjskich miast, chociażby tak jak Londyn, już jest rządzonych właśnie przez osoby wywodzące się właśnie z tych grup imigranckich. Wiele innych oprócz Londynu również miast brytyjskich, gdzie w jakiś sposób wprowadza się już pewne rozwiązania bardziej ułatwiające życie właśnie tym społecznościom islamskim. Bardziej wychodzi się właśnie naprzeciw tym społecznościom niż rdzennej ludności mieszkających w tych miastach. I teraz, jeżeli tak spojrzymy na nasz kraj, właśnie władze warszawskie to podkreślają, pokazują właśnie tą sytuację w Europie Zachodniej i mówią o tej nielegalnej imigracji. Ale problemem wcale nie jest nielegalna imigracja, którą można powstrzymać na granicy. Tutaj nie trzeba w ogóle robić żadnego referendum, bo to jest rzeczą normalną, że każdy normalny kraj powinien bronić się przed nielegalną imigracją. Problemem jest jednak, drodzy Państwo, legalna imigracja. I teraz chciałbym właśnie tu przytoczyć trochę danych. A co ważne, te dane pochodzą z Eurostatu, tak? Czyli są to oficjalne dane europejskie. Te dane pochodzą z każdego państwa członkowskiego. Państwa członkowskie przekazują własne dane i to jest udostępniane później w skali całej Europy. I teraz wbrew temu, co słyszymy w oficjalnej propagandzie w mediach głównego nurtu, gdzie właśnie niby państwo polskie broni się przed tą podmianą populacji naszego kraju, te dane są nieubłagane. I teraz tutaj chciałbym zacytować, że właśnie Eurostat podał dane za dwa tysiące dwudziesty rok. Jeżeli chodzi o państwo polskie, to państwo polskie wydało aż sześćset tysięcy wiz pracowniczych dla cudzoziemców i to jest Można powiedzieć, te sześćset tysięcy to jest na dwa przecinek dwa miliona ludzi, jeżeli chodzi o imigrantów w skali całej Unii Europejskiej. Czyli jeszcze raz tak powtórzę, do całej Unii Europejskiej w tym okresie, czyli w dwa tysiące dwudziestym, w dwa tysiące dwudziestym roku, przyjechało legalnie dwa przecinek dwa milionów osób spoza Unii Europejskiej, a spośród tych dwa, ponad tych dwóch milionów sześćset tysięcy to byli ludzie, którzy otrzymali wizy w Polsce. Podkreślam, w Polsce. Rok później Eurostat podał, że już był wzrost wydawania tych wiz dla obywateli spoza Unii Europejskiej i państwo polskie wydało już siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy. I tutaj według tych danych Eurostatu jest porównanie również z innymi państwami Unii Europejskiej, gdzie dla porównania na przykład Niemcy w tym samym czasie wydały raptem tylko ponad osiemnaście tysięcy wiz, Czechy wydały czterdzieści jeden tysięcy, a Włochy około pięćdziesiąt tysięcy. I teraz, drodzy Państwo, widzicie, jaka, jaka to jest skala, gdzie najbardziej Włochy pięćdziesiąt tysięcy wiz, a na przykład dla porównania Polska to jest siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy. Także jak tutaj można mówić o tym, że państwo polskie broni naszego państwa przed właśnie tą imigracją? Cały czas nas się straszy nielegalną imigracją, która tak naprawdę, nie oszukujmy się, większość tych imigrantów nielegalnych, jeżeli by przekroczyło polską granicę, z pewnością Polskę by potraktowało jako kraj tranzytowy, chcąc dotrzeć do Niemiec bądź Francji lub Wielkiej Brytanii, gdzie większość już z nich ma jakieś swoje rodziny. Pewnie by w Polsce nie chciało zostać, a legalna imigracja, widać według tych statystyk, jest już prawdziwym problemem.
Tak, tutaj nie mamy jeszcze danych za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ale też pojawiły się dane cząstkowe dotyczące dwa tysiące dwudziestego roku odnośnie migracji z krajów wyłącznie muzułmańskich, bo tutaj te wszystkie dane podane nie dotyczą migracji pracowniczej wewnątrz Unii Europejskiej. To, że w Polsce pracują Portugalczycy, Hiszpanie, Francuzi, Niemcy i tak dalej, to jest nierejestrowane, a oni też przecież wpływają na zmianę naszego, powiedzmy sobie, układu demograficznego wewnętrznego, ale może nie są na tyle niebezpieczni, gdyż są z tego samego kręgu kulturowego, przynajmniej postchrześcijańskiego, tak jak i Polska jest krajem postchrześcijańskim. Natomiast problemem, problem stanowią właśnie ci migranci spoza Unii, gdzie w samym dwa tysiące dwudziestym drugim roku z krajów wyłącznie muzułmańskich wpłynęło sto trzydzieści sześć tysięcy legalnych migrantów do pracy.
Z krajów muzułmańskich. Powtarzam, nie ma danych za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Natomiast zróbmy takie proste działanie matematyczne. Zsumujmy, chociaż oczywiste jest, że część z tych ludzi mogła wyjechać, mogła wrócić, ale zsumujmy. Jeżeli w dwa tysiące dwudziestym przybyło sześćset tysięcy, zakładam, że wielu z nich nie wróciło już do siebie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym osiemset tysięcy, to już jest milion czterysta. W trzydziestopięciomilionowej Polsce, bo trzeba pamiętać, że w tym czasie migracja z Polski do krajów Europy Zachodniej drastycznie rośnie, a zwłaszcza w ostatnim czasie. Jeżeli do tego jeszcze dodamy dramatyczną sytuację demograficzną, dlatego że tak zwana Zjednoczona Prawica, czyli obecny reżim warszawski od dwa tysiące piętnastego roku nie wprowadził żadnej pronatalistycznej polityki, wręcz przeciwnie, zapowiedzieli, że wypowiedzą konwencję stambulską z dwa tysiące piętnastego roku, do tej pory tego nie zrobili, osiem lat minęło. W tej chwili pracują jeszcze nad przepisami umożliwiającymi zabijanie dzieci nienarodzonych. To jeszcze na odchodne, że tak powiem, rozpoczął były minister zdrowia Niedzielski w związku z tą, że tak powiem, próbą aborcji chemicznej dokonaną przez, przez jakąś tam kobietę, którą to sprawę nagłośniły zarówno PiS i Platforma, próbując wyciągnąć dla siebie skutki jakieś konkretne polityczne. To jednak efektem tych działań są ruchy czy działania prawne podjęte przez Ministerstwo Zdrowia, żeby na placówkach ochrony zdrowia wymyśl-, wymusić de facto przez prawo powielaczowe, tak jak to miało miejsce w czasie pandemii, wymusić ułatwione dokonywanie zabójstw dzieci nienarodzonych, nazywanych eufemistycznie aborcją, pod pretekstem ochrony zdrowia psychicznego kobiety. To, można powiedzieć, dochodzimy tutaj do jakiegoś no, dramatycznego zakłamania prawdy o naturze i o rzeczywistości, bo przecież natura kobiety wyraża się między innymi w tym, że poczyna i rodzi dzieci. I że nie jest to powodem, że nie jest to powodem schorzeń, nie może być powodem schorzeń, tylko powodem dumy. Natomiast obecny rząd, reżim warszawski, w związku z tą nakręconą również przez siebie no, kampanią dotyczącą tej kobiety, propagandową oczywiście kampanią, jeszcze, tak jak powiedziałem, przez ministra zdrowia Niedzielskiego Adama wprowadzono pracę, rozpoczęto pracę w Ministerstwie Zdrowia nad, w cudzysłowie, takim kodeksem ułatwiającym zabijanie pod pretekstem ochrony zdrowia psychicznego dzieci.
To w bardzo krótkim czasie, w dużo krótszym czasie niż we Francji, czy Wielkiej Brytanii, czy w Niemczech, doprowadzi do podmianki narodowej ludności polskiej, dlatego że pod względem katolickim Polska praktycznie już się nie liczy, czyli nie ma tego spoiwa, które przez ponad tysiąc lat łączyło Polaków, nieważne z jakiego stanu byli, jaką wiarę, jaką powiedzmy sobie prezentowali klasę, w cudzysłowie oczywiście, klasę społeczną, czyli byli bogaci czy biedni, to jednak katolicyzm ich łączył. W tej chwili już tego nie ma. Natomiast w momencie, kiedy co roku przybywa nam sześćset, osiemset, pewnie w dwa tysiące dwudziestym drugim będzie już ponad milion tak zwanych legalnych migrantów do pracy, to wiadomo, że ci migranci już nie będą rozproszeni w jakichś tam pojedynczych mieszkaniach w różnych osiedlach, tylko będą coraz częściej tworzyli zwarte zabudowy, coraz częściej będą się spotykali w tych samych kebabach i będą uczęszczali coraz częściej do tych samych meczetów. A to oznacza, że o jakiejkolwiek asymilacji i przyjęciu jedynej słusznej i możliwej do przyjęcia i normalnego życia dla wszystkich, dla katolików i niekatolików, cywilizacji chrześcijańskiej, cywilizacji katolickiej nie będzie w ogóle mowy. Natomiast gdy ich liczba przekroczy pewną masę krytyczną, no to będzie nas czekać to, co już jest udziałem Francji, Niemiec, Włoch, Wielkiej Brytanii, Hiszpanii i tym Szwecji i tym podobnych krajów.
No tutaj w kontekście tego, co Stanisław powiedział, jeszcze warto też zwrócić uwagę na rosnącą wciąż polską emigrację w tym czasie, kiedy wzrasta ta imigracja spoza Unii Europejskiej do naszego państwa. Również statystyki pokazują nieubłagane dane, akurat nie mam ich przy sobie, ale można to sobie sprawdzić, że jest trend wzrostowy. Nie jest tak, jak kiedyś zakładano, że Polacy będą masowo wracać do naszego kraju z emigracji. Jest wręcz odwrotnie. Mimo wszystko może nie jest to taka skala, jak to miało miejsce w dwa tysiące piątym, na początku lat dwutysięcznych, ale mimo wszystko trend jest właśnie na plusie, jeżeli chodzi o wyjazdy Polaków za granicę. Tu warto jeszcze zwrócić uwagę, bo Stanisław właśnie też powiedział odnośnie, że brak jest danych za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jeżeli chodzi o sprawę imigracji do Polski. I to też co ciekawe, bo właśnie Eurostat podaje coroczne właśnie dane związane chociażby właśnie z wydawaniem wiz. I są przedstawione w tych danych wszystkie państwa Unii Europejskiej. Brakuje tylko jednego kraju, a tym krajem jest właśnie Polska. I to też warto zadać sobie pytanie, dlaczego państwo polskie, czy bardziej władze państwa polskiego za ten rok nie przekazały danych związanych właśnie z wydaniem wiz obcokrajowcom pochodzącym spoza Unii Europejskiej do właśnie Eurostatu, który mógłby właśnie te dane udostępniać. Można sobie wyciągnąć wniosek, że jeżeli z tych danych, które Państwu prze, prze, przytoczyłem, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku było wydanych sześćset tysięcy wiz, a już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym było siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy, to można wyciągnąć wniosek, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ta skala była nieporównywalnie bardzo duża, czyli o, być może nawet przekroczyło milion, skoro państwo polskie nie udostępnia tych danych, gdyż można powiedzieć, że te dane by całkowicie zaprzeczały tej oficjalnej narracji, którą wciąż słyszymy, że władze państwa stoją na straży narodu państwa, narodu polskiego i państwo polskie chronią przed właśnie nadmierną imigracją. Także tu należy również wyciągnąć wnioski. Co jeszcze chciałbym też, na co jeszcze bym chciał zwrócić uwagę, bo też często słyszymy, że wydając te wizy obcokrajowcom, są to wizy dla ludzi, którzy teoretycznie chcą pracować w naszym kraju. Mówi się to chociażby na przykładzie Orlenu, gdzie też jakiś czas temu były dostępne informacje, że Orlen jako firma państwowa wybudował miasteczko, to chyba pod Płockiem, jeśli nie mylę, dla sześciu, sześć czy siedem tysięcy i to nie było jedyne, bo gdzieś jeszcze w innej lokalizacji pod Szczecinem gdzieś podobne miasteczko.
Pod Płockiem sześć czy siedem tysięcy pracowników. Pod Szczecinem.
Tłumaczy się to tym, że ci ludzie przyjadą, wykonają swoją pracę i wrócą do swojego kraju. No ja ze względu na to, że mam jakieś doświadczenie, że też mieszkałem poza granicami kraju, wiem jak to wygląda. To nie jest tak, drodzy Państwo, że jak ktoś gdzieś przyjedzie i jakby to powiedzieć swoje korzenie zapuści w jakimś kraju, że on od razu, nie wiem, minie dwa trzy lata, wyjedzie z danego kraju i wróci do siebie. No ja widzę chociażby na przykładzie właśnie swoich jakichś znajomych, których poznałem właśnie w Wielkiej Brytanii, gdzie ci ludzie, no niestety już zapuścili tam korzenie, tam już co niektórzy prowadzą własne biznesy, co niektórzy pracują oczywiście też na etacie, mają kupno, kupione własne domy i raczej ci ludzie już z własnymi rodzinami, z dziećmi do naszego kraju nie wrócą. Ci ludzie już zostaną tam na stałe, te dzieci Skończą tamtejszą edukację, będą bardziej utożsamiać się z tamtym krajem, a nie z Polską. I tak samo również tutaj będzie. Ci ludzie, jeżeli w jakiś sposób spędzą okres tam, nie wiem, dwóch, trzech lat, tutaj poznają ludzi, być może tutaj, nie wiem, kupują jakieś mieszkanie, no to nie ma co się oszukiwać. Ci ludzie nie wrócą gdzieś do na przykład, nie wiem, Bangladeszu, czy nie wiem, jakiejś, ja nie chcę obrażać, że ktoś jest Afrykaninem, czarnym Afrykaninem, ale mówię wprost do jakiejś czarnej Afryki, czyli właśnie z głębi kontynentu afrykańskiego, gdzie poziom życia jest na pewno dużo, dużo niższy niż poziom życia w Polsce. Także to trzeba wziąć również pod uwagę.
No zresztą tu nawet trudno mówić o jakimś poziomie życia, bo porównałeś sytuację tych z zachodu Europy do sytuacji Polaków. Jednak tutaj takiej dużej przepaści nie ma, ale jak wymieniłeś Bangladesz, to trzeba pamiętać, że Bangla- powierzchnia Bangladeszu to jest około czterdzieści pięć procent powierzchni Polski. I w tym Bangladeszu nie mieszka trzydzieści pięć milionów Bengalczyków, tak jak w Polsce trzydzieści pięć milionów Polaków. Tam mieszka sto sześćdziesiąt milionów ludzi. Na dodatek mają non-stop monsuny, powodzie, powodzie, monsuny. Więc życie jest, że tak powiem, bardzo trudne. Skoro Obajtek i jego ekipa sprowadzają tutaj ludzi z tamtych kierunków, czy z Pakistanu, Indii, tym podobnych krajów, czy Indonezji, bądź krajów afrykańskich, no to nie ulega wątpliwości, że oni tam nie wrócą, bo po prostu zwyczajnie nie mają do czego. I to są po prostu bajki dla ludzi, którzy albo są głupi, albo przynajmniej ci, którzy te bajki opowiadają, uważają tych, którym te bajki opowiadają, za głupich, natomiast ci, którzy nie są głupi i opowiada im się takie bajki, powinni czuć się co najmniej obrażeni, że ci, którzy rządzą na nasz koszt, dopuszczają się takich zachowań.
Tak więc, drodzy Państwo, zachęcamy do refleksji, zachęcamy również do naszych następnych materiałów. Dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.